Może to oczywiste, ale pokażę Wam teraz, jak wymienić oponę w G2 Maxie. I przy okazji założymy nowe crashpady. Nie takie, tylko te zwykłe. Kluczyk 21 na dyszkę. Wsuwamy starego crashpada. Nakręteczka. Trzeba pamiętać o tej podkładce, która tu jest. Odkręcamy te dwie śruby, które trzymają przewód, żebyśmy mieli swobodny dostęp do silnika. Próbujemy wyciągnąć koło do tyłu, uważając na przewód, żeby nigdzie go nie naderwać, i wyciągamy koło. I ja to koło sobie obrócę i przykręcę w tym miejscu z powrotem, żeby mi nie zerwało przewodu. Jeżeli ktoś ma problem potem z rozpoznaniem, w którym kierunku opony, na której jest strzałka powinna być, zapamiętajcie sobie, w którą stronę bieżnik, albo zróbcie sobie zdjęcie. Jeżeli nie macie imbusa z taką kuleczką na środku, to warto odkręcić tarczę, ponieważ to jest delikatnie pod skosem, łatwo uwalić śrubę. Kręcamy 6 śrub, tych na zewnętrznej obręczy. Mamy półobręcz. No i teraz nam już wszystko ładnie schodzi. Uwaga, jeżeli chcecie dętkę odzyskać, bo macie dobrą, to uwaga na wentylek. Tu mamy nową dętkę, nową oponę. Tutaj mamy strzałeczkę, w którą stronę powinien być kierunek jazdy, więc u mnie w tym przypadku będzie to tak, ponieważ koło się obraca. Delikatnie pompujemy oponę, żeby się tylko rozpęczyła. Wkładamy ją wygięciem w zewnętrzną stronę. Najpierw wentylek, żeby nam nie uciekł, a później całą oponę. Opona siedzi, wentylek wystaje prościutko, żeby nie był wykrzywiony, bo potem może się zerwać. Przy zakładaniu tej obręczy musimy popatrzeć do środka, czy na pewno nie przytniemy gdzieś dętki, więc delikatnie i z dystansem. Nie dokręcamy jednej śruby od razu, a najlepiej na krzyż. I dokręcamy każdą z wyczuciem, ale mocno. Ja sobie teraz napompuję. Przy zakładaniu tarczy powinniśmy na każdą śrubę nałożyć dodatkowo nowy klej. Niestety o nim zapomniałem, więc sobie dołożę go w późniejszym czasie. Na razie przykręcam tarczę. Pamiętamy o tej podkładce wewnętrznej. Ona ma być tu najpierw założona. Obracamy koło na swoje miejsce. Koło mamy wsunięte. Czas na crashpady. Ja tym razem zamówiłem takie, całe aluminiowe. Cały czas używałem tych, sprawdzały się. Crashpady nakładamy, zanim dołożymy nakrętkę, bo dużo ludzi próbuje nałożyć to na nakrętkę. Mamy otworek, kładamy i do środka nakrętka dopiero. No niestety crashpady nie pasują. Trzeba było zeszlifować delikatnie nakrętkę. Zatem jak ona tam wejdzie, to już klucza nie wsadzę, więc te się nie nadają. Tutaj jest podobnie, tylko musimy go rozkręcić. Pamiętamy o podkładce. Nakładamy crashpada i nakrętkę. I mocno dokręcamy. Tutaj już możemy dekiel nałożyć. Nie zapominamy o tym uchwycie do przewodu. I to wszystko. Jeżeli hałasuje jeszcze, to wyregulować hamulce i można jechać. Ja się zabieram jeszcze za przód, bo już wyrwałem oba, a wy napiszcie mi w komentarzu, co następne chcielibyście zobaczyć.